Podziemne księgi. Ego. Wytresuj szczeniaka. Witaj, słuchaczu. Czy pamiętasz kampanię pewnego batonika reklamowanego sloganem „Przestań gwiazdorzyć"? Jej bohater po zjedzeniu smakołyku wraca do bycia sobą, a jego ego przestaje wybuchać złością. Oczywiście promowany baton nie ma w sobie nic, co mogłoby podnieść świadomość jego pożeracza. Istnieją jednak sposoby, by zacząć współpracować ze swoim ego tak, by w momentach, kiedy najbardziej wybucha, nakarmić je przysmakiem w postaci odpowiedniej świadomości tego, co się dzieje. Dowiesz się dziś o sposobach ujarzmiania ego, które w niekontrolowanych warunkach potrafi zniszczyć niejedną sytuację. Pomimo swojej zakłamanej natury ma też ono cechy, bez których nie istniałoby jakiekolwiek działanie. Brzmi jak plątanina, prawda? Mało kto dziś rozmawia o tym, jak działa ten trzyliterowy twór. Na początek warto rozwiać pewien mit, który mówi, że należy wyrzucić ego ze swojego życia lub za wszelką cenę chować je do kieszeni zawsze i wszędzie. Absolutnie nie. Ego jest niezbędnym mechanizmem pozwalającym na poradzenie sobie z rzeczywistością. Jest czymś, co można porównać do odbicia twojej sylwetki w tafli wody. Często sprawia, że kiedy przeglądasz się w lustrze, komplementujesz swoją osobę, by polepszyć swój obraz względem twojego otoczenia. Tu warto zaznaczyć banał, ale bardzo ważny. Nie jesteś swoim otoczeniem, jest to fakt. Istniejesz ty oraz reszta świata, która na pewno nie jest tobą. Ego to widzi, lecz zawsze kładzie nacisk na twoją wyjątkowość i odmienność. Wie, że inni ludzie są ważni i cenni, ale jednocześnie twierdzi, że nic nie może się równać z tobą, ponieważ ty jesteś zawsze bardziej. Rzeczy, które posiadasz dzięki ego, stają się przedłużeniem twojej tożsamości i ważności, więc nie możesz się z nimi rozstać. Podobnie jest z ludźmi, z którymi mocno się utożsamiasz i uważasz, że bez nich życie nie będzie miało sensu. Uznajesz ich za niezbędny element do wyrażenia samego siebie. I tutaj warto na chwilę się zatrzymać. Tak naprawdę nie jest to twój punkt widzenia, a jego autorem jest co? Ależ oczywiście, że twoje ego. Dzięki niemu też zawsze osądzasz, co jest dobre, złe lub stopniujesz na lepsze i gorsze.
Weźmy sobie taki przykład. Umiera pewien człowiek. Jeśli miał wrogów, będzie to dla nich dobra wiadomość. Natomiast dla jego rodziny może być to tragedią emocjonalną, prawda? W rzeczywistości jednak nie jest to ani dobre wydarzenie, ani złe. To po prostu fakt. Jednakże ta sama okoliczność nabiera różnego znaczenia w zależności od oceniającego, a właściwie od ego, które taką sytuację obserwuje i wydaje natychmiastowy osąd dobre lub złe. Oczywiście fikcyjna wartość przypisywana rzeczom i osobom odbija się na tobie. Występują wtedy na przykład wahania samooceny w zależności od tego, z kim się porównujesz. Jeśli postawisz się obok kogoś, kto osiągnął w twojej dziedzinie więcej, będzie to istny cios w twoje ego, które samo koronuje się na króla wszystkiego i wszystkich. Dla przykładu odwróćmy tą sytuację o 180 stopni. Powiedzmy, że porównujesz się do kogoś gorszego w twojej kompetencji. Czy będziesz w stanie powstrzymać ego przed wywyższaniem się i stawianiem na zmyślonym podium? Widzisz, tak naprawdę ego staje się swoją własną ofiarą i im bardziej się karmi, tym bardziej ulega rozpadowi. Jeśli twoja postawa będzie się skupiać na porównaniach i zagrożeniach, ego zawsze będzie rosło. Wraz z nim rzecz jasna kłamstwa i iluzje, z których budujesz swój nieprawdziwy świat. No dobrze, ale pewnie zastanawiasz się więc zatem, co takiego robić, by zburzyć te pułapki? Otóż twoje ego zacznie stopniowo się zmniejszać, kiedy zaczniesz dostrzegać subiektywność swoich ocen. Bo tak naprawdę to żadna z nich nie jest prawdą. To będzie wstęp do zauważenia zakłamanego mechanizmu ego. Najzdrowiej jest porównać się do samego siebie z wczoraj, sprzed roku i tak dalej. To jeden z najmniej szkodliwych sposobów porównywania. Choć nadal oczywiście jest iluzoryczny, to znacznie bliżej prawdy niż stawianie się na tle innych ludzi. Aby zapanować nad ego, należy rozwijać się szybciej niż ono i traktować jego wybryki jako stan przejściowy. Zauważ, że ego nie jest domem twojej świadomości. Ono jest tylko dążeniem do zaspokojenia czegoś, co prawdę mówiąc nigdy nie zostanie zaspokojone. Twoje kolejne osiągnięcia nie usuną cierpienia, a siłowe traktowanie ludzi nie da ci szczęścia. Jedyny sposób ujarzmienia ego to intensywny rozwój świadomości, nauka i bycie tu i teraz. Na swój sposób można powiedzieć, że ego to przeciwieństwo uważności i medytacji. Ono jest tam i ówdzie, a ty jesteś tu i teraz. Warto mieć to na uwadze.
Co oprócz porównywania się lubi robić ego? Lubi cierpieć. Na pewno choć raz w życiu naszła cię ochota na puszczenie sobie smutnej muzyki i użalania się nad sobą. Ego uwielbia skupiać uwagę na sobie przez pokazywanie innym ludziom swoich krzywd i zranionych uczuć z przeszłości. To nic innego jak przybieranie roli męczennika. Wtedy wszystkich dookoła postrzegasz jako winnych, a siebie usprawiedliwiasz. Ba! Często jeśli osoba uważa się za skrzywdzoną, brnie w swoje usprawiedliwienia tak mocno, że nie potrafi już zobaczyć tego, że wyrządza komuś krzywdę. Cały czas będzie uważać, że zrobiła wszystko dobrze, że to druga strona zawiniła. Ego nie tylko karmi się negatywnymi uczuciami, ego jest ich przyczyną. Postępując zgodnie z podszeptami, stwarzasz świat, który je uwiarygadnia. Chęć osłabienia niekorzystnych odczuć zawsze je wzmacnia, dlatego skutecznym sposobem na ujarzmienie ego jest po prostu odcięcie od niego uwagi. Ono nie jest w stanie bez ciebie istnieć, ponieważ tylko ty je karmisz. Być może wyda ci się to oklepanym hasłem, ale świetną drogą do zmniejszenia wpływu ego jest twój optymizm i świadomy wybór pozytywnego myślenia. Po prostu przyjmij, że świat jest przyjazny, nie szukaj kruczków i zagrożeń. Wybierz po prostu radość. Zerwanie z przejmowaniem i umiejętność cieszenia się dniem dzisiejszym znacząco osłabią negatywną pracę tego mechanizmu. Znika wtedy ściana pomiędzy tobą a światem zewnętrznym. Budzą się też emocje o ładunku dodatnim. To pokazuje też swoją drogą ciekawą analogię odnoszącą się do tego, że pesymizm pobudza do życia ego, natomiast optymizm go zmniejsza. Jeśli czasem odnosisz wrażenie, że jest ci tak źle lub ciężko, to znak, że przekarmiasz ego i już tobą zawładnęło. Może w przeszłości zdarzyło ci się chwalić innym, że coś cię boli. Podziękuj swojemu ego, chciało zwrócić na siebie uwagę i osiągnęło swój cel. Prawdopodobnie pośrednio to ono wywołało także to schorzenie. Przy okazji oczywiście wpuściło toksynę w kogoś z zewnątrz, bo podzieliło się bolesną i bezużyteczną informacją. Twoja sytuacja życiowa to fakt. Nie jest lekka ani ciężka, ale na pewno jest przejściowa i to tylko od ciebie zależy, z jakiej strony pokażesz się sobie, a potem innym ludziom. Zaakceptuj swój własny sposób bycia. Wyszlifuj go tak, by prezentował się zawsze optymistycznie, prowadząc do jak najbardziej obiektywnej wersji tego, co widzisz. Nie manipuluj nadmiernie sytuacjami i okolicznościami, ponieważ jeśli dasz się wciągnąć w mechanizmy iluzji, to staniesz się własnymi schematami prowadzącymi do nieszczęścia.
Ego zawsze będzie prosić o twoją uwagę. Najczęściej będzie wskazywać na czerpanie jej z negatywnych uczuć. Może też wyzwalać fikcję wiecznej wygranej i bycia kimś lepszym niż inni. Warto tu jeszcze wspomnieć, że ego nie przepada za teraźniejszością. Uwielbia odwoływać się do zdarzeń z przeszłości lub myśleć o przyszłości. Nic tak dobrze nie karmi ego jak przytoczenie zranienia z przeszłości lub chęć bycia w centrum uwagi w najbliższej przyszłości. Zobacz, jak wielu ludzi łączy się w związki, kiedy czują się samotnie. Ich ego uważa, że będąc razem na pewno będą szczęśliwi. Jak wielkie rozczarowanie, gdy po minięciu okresu zauroczenia dociera do nich, że nic poza wspólnym brakiem ich nie łączyło. Medytuj więc, drogi słuchaczu, i akceptuj to, co jest tu i teraz. Im bardziej aktualny obraz siebie tworzysz w umyśle, tym bardziej wytresowany będzie twój szczeniak, co wabi się ego. Nie będzie już nocnym ujadaczem straszących sąsiadów, a wyrośnie na silnego i mądrego psa pociągowego. Możesz zaprząc go do pojazdu, którym jedziesz w obszary osiągania sukcesu. I jeszcze jedno. Nie warto pogrążać ego pod gruzem iluzji duchowości. W dzisiejszych czasach wiele guru promuje wyjście z ego, co jest oczywistym kłamstwem. Jest ono nierozłączną częścią ciebie. Możesz natomiast zmniejszyć jego wpływ i wyciszyć praktyką uważności, medytacją oraz zerwaniem z lękiem przed tym, co będzie. Nie tłumacz się też wspomnieniami, które usprawiedliwiają twoje blokady. Tłumaczą się tylko winni. Dziękujemy za odbiór odcinka. Jeśli czujesz, że robimy coś wartościowego, możesz wesprzeć nasz kanał tym przyciskiem lub wchodząc w jeden z linków w opisie. Zachęcamy również do subskrypcji, naciśnięcia łapeczki w górę i zaznaczenia dzwoneczka, by być na bieżąco. Życzymy Ci wspaniałych dni i do zobaczenia w podziemnych księgach. Jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie treści w postaci pozytywnych afirmacji oraz przydatnej wiedzy, koniecznie odezwij się do nas na adres mailowy podziemneksiegi@gmail.com, gdzie co poniedziałek otrzymasz od nas unikalną wiadomość. Zachęcamy również do dołączenia do naszej grupy dyskusyjnej na Telegramie, gdzie cyklicznie organizujemy czaty głosowe i wymieniamy się spostrzeżeniami oraz poruszamy istotne tematy.